Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a, a dzisiaj odpowiemy sobie na pytania widzów, ale to już zaraz, ponieważ w samym początku mam ważne ogłoszenie, mianowicie sporo ludzi się pyta o Nexe, gdzie Fortnite i tak dalej. Generalnie ostatni film z Fortnite'a tutaj screen wrzuciłem dosłownie miesiąc temu około. No i te dwa filmy, które wrzuciłem jeden po drugim, miały dosłownie słabe wyświetlenia, więc stwierdziłem po prostu, że nie chcecie tego oglądać, no ale sporo ludzi dalej mi pisze: Nexe, dawaj Fortnite, gdzie Fortnite, czemu nie ma Fortnite. Także stwierdziłem, że, e, że od dzisiaj na kanale codziennie, znaczy codziennie, co tydzień w piątek będzie pojawiał się jeden dłuższy film z Fortnite'a. Ten jeszcze będzie krótki, taki wiecie, pokazowy e, i generalnie rozpoczynamy serię, która się nazywa Fortnite Friday, która polega na tym, że co tydzień w piątek o godzinie siedemnastej piętnaście e, będziecie otrzymywać ode mnie tygodniowy zastrzyk Fortnite'a. E, dzisiaj będzie jedna gra, znaczy jedna gra, dzisiaj ogólnie będzie... E, Dzisiaj ogólnie będzie luźniutko, ponieważ odpowiemy sobie na pytania widzów i tak dalej. A w następnym odcinku już filmy będą nawet trzydziesto czterdziestominutowe i będziemy tam ogrywać kilka gierek, będzie kilka takich fajnych gier, pod koniec będziemy jakieś przeglądy robić i tak dalej. Jeszcze wszystko w praniu wyjdzie, jak to dokładnie będzie wyglądać. Pierwszy odcinek będzie już za tydzień. A ja, moi drodzy, na samym początku chciałbym tylko przypomnieć, że dalej możecie wpisywać mój kod w sklepie, czyli N E E X E i być może, że niedługo, być może niedługo zmienimy go na Nexe po prostu, bo sporo ludzi się myli i tak dalej. Także wpisujcie, moi drodzy, kod N E E X E. Będę bardzo wdzięczny. No i co? I przepraszam jeszcze raz za, za olewanie Fortnite'a przez taki czas. Wiem, że już któryś raz to mówię, ale teraz naprawdę chciałbym zrobić z tego naprawdę fajną, fajną serię. Dobra, moi drodzy, no zginąłem przez to, że się zagadałem, także ja idę do Julki, do Zuzy i zaczynamy pytania. Siema.
Halo.
Halo, witam. Pytanie jedno.
A halo, cześć Nexe.
Cześć, witam, dzień dobry, co tam?
Y, ogólnie to jedno pytanie, jak słyszałem. No to ja mam takie, jaka była najbardziej twoja przypałowa sytuacja w życiu?
No.
Wiem, że na Nexe, że na streamach było, ale też wolę się zapytać.
Ale w życiu?
Tak, w życiu. Nie wiem, w jakimś parku może, w domu.
Raz w domu, nie będę przytaczał kontekstu i tak dalej, ale raz ktoś kiedyś u mnie w pokoju zasłabł tak mocno, że musiała karetka go ratować i no i to było centralnie w moim pokoju. Zalał się krwią i tak dalej, to był przypał straszny, no.
O Boże. Kurde.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Co zazdroszczę.
Ta, zazdroszczę, no super.
Dzięki.
Jaki przedmiot twoim zdaniem za dwadzieścia lat stanie się bezużyteczny?
Przedmiot, który za dwadzieścia lat stanie się bezużyteczny?
Tak.
To jest głębsza rozkmina. Ej, no nie wiem, w sensie wydaje mi się, że takie manualne rzeczy, które, które są teraz wykonywane, a które niedługo będą mogły być wykonywane z dokładnością. No nie wiem, no ej, ciężkie, ciężkie pytanie. <laughs> Dziewczyny.
Przedmiot długopis, no będzie się pisać, nie wiem, na komputerach, na telefonie.
No właśnie mi też długopis jako pierwszy wpadł, ale ej, no nie wiem.
No, no to długopis.
Dobra, pok, to, to chyba jest odpowiedź. <laughs> Ciężkie, ciężkie pytanie. Dzień dobry.
No to pytanie, dlaczego pieska imię to Momo?
Julka?
Bardzo dobre pytanie.
To jest wspaniałe.
Bo tak się składa, że y, wasz ulubiony youtuber jest mm, K-poperem i on bardzo lubi zespół koreański, taki jeden i jedna, jedna wokalistka ma po prostu nazwę Momo i on się tym zasugerował, bo mu się
To jest totalne kłamstwo. Sytuacja jest taka, że Julka dała mi to imię i powiedziałem, no w sumie podoba mi się, dajmy jej tak na imię.
Czy byłeś lub jesteś z kimś dla pieniędzy?
No.
<laughs> Tak, Julka, jestem z tobą dla pieniędzy.
Dzień dobry. Nexe, słuchaj tego.
No. No zabili mnie. No, no, no.
Pocałować znienawidzoną czy zabić ukochaną?
Pocałować, no, po, pocałować znienawidzoną.
Dziękuję, do widzenia.
Żegnamy chyba.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Czy kiedykolwiek byłeś blisko, albo czy w ogóle zdradziłeś Julkę?
Nie.
Się nie przyznał.
Mam takie pytanie, ono jest dosyć złożone.
No, no, no.
Generalnie, czy miałeś kiedyś taki, taką myśl w głowie, że chciałeś zakończyć całkowicie swoją przygodę z YouTube, ze streamowaniem, odciąć się całkiem od widzów i powiedzmy wrócić do takiego normalnego, przeciętnego życia, pójść do pracy i w ogóle wiesz co chodzi?
Wiesz co? Nie, nie miałem nigdy. Gadam czasami z youtuberami, którzy mówią mi, że no czasami fajnie byłoby tak pierdzielnąć wszystko i sobie pochillować bombę. I ja mam taki plus właśnie, że wiesz, że ja tak naprawdę mogę sobie rozdzielać. Siema, tutaj jestem Nexe, tutaj zna mnie cała twoja podstawówka, a potem mogę, wiesz, wyjść sobie na ulicę i w sumie to nikt mnie nie zna, nie? I to jest mega spoko.
E, czy planujecie mieć jeszcze w przyszłości innego psa, nie licząc y, Momo i Molly?
Tak.
Tak, i trzy koty.
Ile będziecie mieć?
Trzy psy i trzy koty.
Po co komu dzieci, jak można mieć za w domu, lol.
Cześć, jedno proste pytanie. Nexe, jak odniesiesz się do tego, że Blas- Blaszka cię demoralizuje?
Generalnie Blaszka przeprowadził się do Warszawy i z tego co wiem, to nawet nie mieszka jakoś daleko bardzo ode mnie. Okrąg pięciu kilometrów gdzieś, więc a biorąc pod uwagę, że Blaszka przeprowadził się do Warszawy z asortymentem swoim, czyli tak zwane wiadro, no to czuję, czuć, czuć, no czuć przy tym. Czu, czu, czuję, czuję wiadro Blaszki na po pięciu kilometrach od niego, wiesz co chodzi.
Gdyby było drugie życie, kim, czym byś chciał być?
Pieskiem! Chciałem być pieskiem, takim z kochającej rodziny pochodzącym.
Ktoś ze szkoły twojej siostry wie, że jesteś jej bratem i że ty to ty? Jeśli tak, to czy ją o ciebie pytał?
Wiedzą i pytają bardzo często, w sensie Dagmara do mnie ostatnio dzwoni i mówi: ej Krystian, bo jakiś chłop się pytał o ciebie i mówi coś tam, coś tam i no i jakieś tam gadanie, no często, często, często. Dobry wieczór.
Halo, dobry wieczór.
Halo.
Mam pytanie.
Co tam?
Za którym razem zdałeś egzamin na prawo jazdy i czy masz jakiś sposób na stres?
Proszę za pierwszym. Sposób na stres? Nie, no nie mam.
Mhm.
No nie wiem, no mi pamiętam, że sprzęgło to latało na, na praktycznym jakbym, nie wiem.
To powiem ci, że ja miałem identyczną sytuację za trzecim razem. A już jeżdżę prawie rok bez prawa jazdy.
No.
Trzy razy zatrzymała mnie policja do kontroli.
I jak?
Trzy, trzy razy po pięć setek. I dalej, i dalej jeżdżę.
Insane.
Hej.
Elo.
Jak twój ulubiony polski wokalista?
Polski wokalista? White dwa jeden jeden pięć.
Mhm. White, dobrze.
Proste, Tak.
Szacunek. To szacunek totalnie.
Dzięki, dzięki.
Pytanie to jest takie o sklep, czy będzie może etui takie na Oppo, na taką nową firmę?
Okej, to może powiem, bo jest sporo pytań o sklepy, etui i tak dalej, rozmiary w ogóle.
Mhm.
To sytuacja z tym wygląda tak, że generalnie e, etui, które są w sklepie, nie ma na każdy rodzaj telefonów, ponieważ generalnie e, te telefony są niepopularne. W sensie, czytaj, ma je, nie wiem, ma je na przykład kilka tam set osób w Polsce, a teraz tych modelów telefonów jest naprawdę masa, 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 że dosłownie każdy ma inny. I mega ciężko jest po prostu zrobić asortyment na cały sklep, gdzie wszystkie modele będą dostępne. Więc odpowiadając na twoje pytanie, czy będzie na twój telefon, odpowiadam, nie wiem, aczkolwiek możesz się też próbować skontaktować z ludźmi, e, którzy są odpowiedzialni za to i zapytać się, czy mogliby na przykład zamówić, no bo podejrzewam, że oni zamówienia składają raz w miesiącu, co nie? No i to, to tam już co ci oni odpowiedzą, no to, no, to od nich zależy, bo ja też nie wiem za bardzo.
To wyobraźmy sobie, że ze wszystkich istniejących socjali yy, Nexe możesz tworzyć tylko na jednej platformie.
Mhm.
Jaka platforma by to była, jakby, jakby co, nie musi być to platforma, na której już tworzysz.
Byłby to na pewno YouTube. Mogę tutaj powiedzieć głębiej, byłby to na pewno YouTube, ponieważ generalnie, z, z, mimo że uwielbiam streamować i tak dalej, no to ze streamowaniem niestety jest taki problem, znaczy problem bądź nie problem, że wiesz, w sensie człowiek y, czasami gdzieś jedzie czy coś i nie zawsze jest w stanie zrobić streama wtedy.
Mhm.
A w momencie, kiedy opierasz swój content tylko i wyłącznie na streamowaniu, no to masz mega ograniczenia względem tego, że tutaj koniecznie musisz być o tej, o tej godzinie i tak dalej. A nagrywając na YouTubie czegoś takiego nie ma, w sensie możesz sobie, wiesz, normalnie wrzucić film i sobie gdzieś pojechać na przykład na trzy dni, po prostu zaplanować to wcześniej.
Wersow, Marcysia, Billy, fuck, marry, kill.
Marcysia fuck versus kill Billy Mary. Mhm.
Jaką dziwniejszą rzecz kupiłeś na portalach typu Allegro, O L X i ile ona kosztowała?
Najdziwniejszą rzecz?
Mhm.
Kupiłem czapkę Shreka na Wishu kiedyś, zapłaciłem dwie dychy i dalej mi nie przyszła.
Co byś wybrał, swoją dziewczynę czy kanał na YouTubie?
Swoją dziewczynę, bo kanał mam drugi.
Jak tatuaż, to gdzie i jaki?
Nie wiem, mam kilka projektów tatuaży zapisanych. Jeden na pewno będzie na karku, drugi będzie pewnie na ręce, ale jaki dokładnie to nie powiem.
A czy miałeś jaki, jakąś przypałową akcję, na przykład w gwiazdkę w dzieciństwie?
Pamiętam jak kiedyś, jak miałem, nie wiem, sześć pięć lat, dziadek mi powiedział, jak była taka wigilia rodzinna, że no wujek Dominik zaraz wróci, coś tam poszedł zrobić, czy tam na jakąś fajkę poszedł, czy coś. I akurat w tym czasie przyszedł Mikołaj i wszyscy mi wmawiali, że to jest prawdziwy Mikołaj, a nie wujek Dominik, a ja wiedziałem, że to <laughs> wujek Dominik. No i wszyscy mnie do chyba czternastego roku życia okłamywali, ależ kiedy, kiedyś jak tego, kiedyś jak, jak byłem starszy, zapytałem się, ej, to był, to był wujek, nie? Ja powiedziałem, tak, to był wujek, no. Oskamowali mnie na Mikołaja Świętego.
Kto tak miał, napiszcie w komentarzu.
Z kim na K M masz najwie- najlepsze relacje?
Najlepsze relacje? Z Yoshim chyba. W sensie to tak real, no z Yoshim gadam codziennie. Od dawna.
No to mam pytanie. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, o Boże, w czasie i zmienić coś w swoim życiu, co to by było?
Niepopularna myśl, ale generalnie to nie chciałbym się cofać w czasie i nie chciałbym zmieniać czegokolwiek, co było, bo każda decyzja w twoim życiu, którą podjąłeś wcześniej, wiadomo, mniejsza, większa, doprowadziła cię do miejsca, w którym jesteś teraz, wiesz co chodzi, co nie?
No wiem, wiem.
Dlatego jeżeli zmieniłbym jakąś decyzję, no to moje życie mogłoby się potoczyć inaczej, a w sumie nie chciałbym, żeby toczyło się inaczej.
E, mam pytanie takie, czy będzie Among Us z widzami?
Zobaczymy, boję się trochę, ale może kiedyś. Dobra, no ja właśnie zginąłem, także to będzie koniec tego odcinka. Ostatnie pytanie, Stacy Play?
Czy kiedyś zdenerwowałeś się na kolegę z klasy lub nauczyciela?
O Jezu, żeby to raz. Pamiętam, że raz panią, miałem w podstawówce takich nauczycieli i lichych strasznie i strasznie ich nie lubiłem. Serio, praktycznie większości nauczycieli w podstawówce totalnie nie lubiłem. I pamiętam, że raz do nauczycielki powiedziałem zamknij mordę, ale potem miałem karę na komputer i mi smutno było i dlatego właśnie teraz wysubskrybujcie kanał. A ja wam życzę wszystkim miłego dnia. Yy, trzymajcie się, pa pa.